Chrupiący, soczysty, świeży i nagle ostra, nieprzyjemna goryczka. Brzmi znajomo, prawda? Wydaje się, że cały urodzaj ogórków jest stracony, a letni nastrój razem z nim. Ale nie spiesz się z wyrzucaniem tych zielonych owoców rozczarowania. A co, jeśli powiem wam, że uratować można niemal każdego gorzkiego ogórka? I do tego nie potrzeba ani magii, ani skomplikowanych chemicznych sztuczek. W tym filmie omówimy proste i skuteczne sposoby na pozbycie się goryczki z ogórków i przekształcenie porażki w kulinarny sukces. Zostańcie z nami, a poznacie sekret, który na pewno was zaskoczy. Zatem zacznijmy od początku. Dlaczego ogórki w ogóle stają się gorzkie? Winę za wszystko ponosi specjalna substancja o nazwie kukurbitacyna. To naturalny mechanizm obronny rośliny. Kiedy ogórek przeżywa stres, zaczyna aktywnie wytwarzać ten gorzki składnik, aby odstraszyć szkodniki. Jaki stres może przeżywać ogórek? Ano, bardzo różny. Gwałtowne wahania temperatury, niewystarczające lub wręcz przeciwnie, zbyt zimne podlewanie, a także nadmiar palącego słońca. W gruncie rzeczy gorzki ogórek to ogórek, który miał ciężkie życie. Ale dobra wiadomość jest taka, że możemy naprawić skutki tego stresu. Zacznijmy więc od tej najpopularniejszej, wręcz można by rzec, ludowej metody. Pewnie wasza babcia albo mama pokazywała wam kiedyś tę sztuczkę. Mowa o słynnym triku z ogórkową piętką. Wygląda to trochę jak ogrodowa magia przekazywana z pokolenia na pokolenie. Ale czy to naprawdę działa, czy to tylko stary mit? Sprawdźmy to. Sam proces jest banalnie prosty. Najpierw dokładnie myjemy ogórka, następnie odcinamy końcówkę, tę tak zwaną piętkę, od strony, gdzie był kwiat. Zazwyczaj to właśnie ta część jest najbardziej gorzka. I teraz odciętym kawałkiem zaczynamy intensywnie pocierać przekrojony ogórek, wykonując koliste ruchy. Prawie natychmiast zobaczycie, jak na przekroju pojawia się gęsta biała piana. Wygląda to trochę jak mydło, prawda? Uważa się, że to właśnie ta piana to gorzka substancja, którą wyciągamy z ogórka. Po około 20-30 sekundach pocierania zmywamy pianę wodą, odcinamy ten potarty kawałek i już można próbować. Teoria tej metody głosi, że maksymalne stężenie kukurbitacyny znajduje się właśnie w okolicach szypułki i końcówki ogórka. I kiedy pocieramy przekrój, sok roślinny wchodzi w reakcję, a gorzka substancja wydostaje się na powierzchnię razem z tą właśnie pianą. Brzmi to logicznie, prawda? Miliony działkowców na całym świecie przysięgają, że ta metoda działa. A teraz spójrzmy na to z naukowego punktu widzenia. I tutaj zaczyna się najciekawsze. Większość agronomów i biologów podchodzi do tej metody, delikatnie mówiąc, sceptycznie. Twierdzą, że kukurbitacyna jest rozprowadzona po całym systemie naczyniowym ogórka, a nie tylko skupiona w jednej piętce. A co to więc za biała piana? Naukowcy twierdzą, że to nic innego jak utleniony na powietrzu sok komórkowy, zmieszany z saponinami, substancjami obecnymi w wielu roślinach, które mają zdolność do pienienia się.
Oznacza to, że piana pojawi się nawet jeśli ogórek wcale nie jest gorzki, czyli widzimy nie wyciągniętą gorycz, a zwykłą reakcję chemiczną. Więc co, metoda nie działa? Nie bądźmy tak kategoryczni. Możliwe, że faktycznie pomaga ona zmniejszyć gorycz na samej końcówce ogórka, gdzie jest ona najbardziej intensywna. Albo może działa to jak efekt placebo. Tak bardzo wierzymy w ten rytuał, że wydaje nam się, iż ogórek stał się smaczniejszy. Szkody z tej metody na pewno żadnej, a zajmuje ona zaledwie pół minuty. Więc jeśli wam pomaga, to świetnie. Ale co zrobić, jeśli gorycz przeniknęła cały ogórek, a nie tylko jego końcówkę? Do tego potrzebna nam będzie poważniejsza metoda, która daje 100% gwarancję i czeka na nas w dalszej części. Przejdźmy do nauki w waszej kuchni. Ta metoda nie opiera się na szczęściu ani ludowych przesądach, lecz wykorzystuje podstawowe prawa fizyki. Mówię tu o prostym namaczaniu w zimnej, lekko osolonej wodzie. To jedna z najbardziej niezawodnych i sprawdzonych metod, która gwarantuje usunięcie goryczki. Jak to działa? Wszystko dzięki zjawisku fizycznemu zwanemu osmozą. Jeśli pamiętacie ze szkoły, natura zawsze dąży do równowagi. Wewnątrz komórek ogórka znajduje się woda z rozpuszczoną w niej gorzką kukurbitacyną. Kiedy zanurzamy ogórek w słonej wodzie, tworzymy na zewnątrz środowisko o wyższym stężeniu soli. System próbuje wyrównać tę nierównowagę. W rezultacie woda z ogórka wraz z rozpuszczoną w niej goryczką zaczyna wypływać na zewnątrz do bardziej słonego roztworu. Mówiąc prościej, sól niejako wyciąga gorzki sok z miąższu ogórka. To powolny, ale bardzo skuteczny proces. Przejdźmy do praktyki. Na początek ogórki trzeba odpowiednio przygotować, by przyspieszyć proces. Najlepiej obrać je ze skórki. To właśnie w skórce i tuż pod nią gromadzi się najwięcej goryczki. Następnie pokrójcie ogórki tak, jak zamierzacie ich użyć w daniu, w plasterki, słupki lub po prostu przekrójcie wzdłuż na kilka części. Im większa powierzchnia styku z wodą, tym szybciej goryczka zniknie. Teraz przygotujmy sam roztwór. Żadnych skomplikowanych proporcji nie potrzeba. Na 1 litr zimnej, czystej wody dodajcie jedną lub dwie łyżeczki zwykłej soli kuchennej. Dobrze wymieszajcie, aby sól całkowicie się rozpuściła. Zanurzcie pokrojone ogórki w tej wodzie i pozostawcie na co najmniej 30-40 minut. Jeśli ogórki są bardzo gorzkie, możecie potrzymać je godzinę, a nawet dwie. Po namoczeniu koniecznie opłuczcie ogórki pod bieżącą wodą, aby zmyć nadmiar soli. I tu jest jeden mały niuans. Po takim zabiegu ogórki mogą stać się nieco mniej chrupiące, ponieważ tracą część swojej wilgoci. Ale to naprawdę niewielka cena za całkowite pozbycie się nieprzyjemnej goryczki. Staną się idealną bazą do sałatki. Ta metoda jest niemal idealna, ale ma jedną wadę – wymaga czasu. A co zrobić, jeśli goście już stoją w drzwiach i sałatkę trzeba przygotować natychmiast?
Nie martwcie się, mamy dla Was ekspresową metodę. Co jednak zrobić, gdy na długie moczenie nie ma absolutnie czasu? Z pomocą przychodzi obróbka termiczna. Tak, dobrze słyszycie, gorycz można po prostu ugotować, usmażyć lub upiec. Ta metoda działa szybko i skutecznie, ponieważ kukurbitacyna, substancja niestabilna, rozpada się pod wpływem wysokich temperatur. Oczywiście ten sposób nie sprawdzi się, jeśli marzycie o świeżym, chrupiącym ogórku. Otwiera za to cały świat nowych dań, o których być może nawet nie pomyśleliście. Smażone czy duszone ogórki to wcale nie żart. To bardzo popularne danie w wielu kuchniach azjatyckich. Mają delikatną teksturę i ciekawy, lekko słodkawy smak, który świetnie komponuje się z mięsem, czosnkiem i sosem sojowym. Jak to zrobić? Nic prostszego. Obierzcie ogórki ze skórki, usuńcie nasiona, jeśli są duże, i pokrójcie je w słupki lub półplasterki. Następnie rozgrzejcie na patelni trochę oleju roślinnego lub sezamowego. Wrzućcie tam ogórki, dodajcie posiekany czosnek, odrobinę sosu sojowego i smażcie na dużym ogniu dosłownie przez 3-4 minuty. Ogórki powinny zmięknąć, ale wciąż zachować lekką chrupkość. Podczas smażenia cała gorycz całkowicie się ulotni. Inna opcja to dodanie gorzkich ogórków do zupy, na przykład do rasolnika czy solanki. Można je zetrzeć na tarce i dodać do podsmażonej cebuli i marchewki. W gorącym bulionie gorycz zniknie bez śladu, a zupa zyska przyjemną, świeżą nutę. Gorzkawe ogórki świetnie nadają się również do przetworów, gdzie przechodzą proces sterylizacji. W gorącej zalewie i w wysokiej temperaturze kukurbitacyna ulega rozpadowi. Śmiało więc używajcie ich do przygotowania leczo czy sałatek zimowych, w których ogórki poddawane są obróbce termicznej. Jedyna uwaga, do klasycznego kiszenia na zimno nie będą się nadawały. Gorycz może pozostać. Zatem jeśli wasz plon okazał się gorzki, nie rozpaczajcie. To świetny pretekst, by poeksperymentować w kuchni i spróbować czegoś nowego. Smażone ogórki mogą stać się waszym nowym ulubionym dodatkiem. Co jednak jeśli chcecie zachować ogórki świeże i nie macie ochoty ich ani moczyć, ani gotować? Czy jest sposób, by po prostu sprawić, by gorycz nie była wyczuwalna? Oczywiście, że tak. I to jest nasza kolejna metoda. Czwarty, a zarazem najbardziej sprytny sposób to maskowanie. Jeśli nie możecie całkowicie pozbyć się goryczki albo po prostu brakuje wam na to czasu, możecie postąpić bardziej pomysłowo. Wystarczy dodać do potrawy takie składniki, które skutecznie przykryją nieprzyjemny posmak i go zbalansują. Zasada jest prosta. Używamy produktów o wyrazistych, intensywnych smakach, które odwrócą uwagę kubków smakowych od goryczki. To jak w muzyce, głośny dźwięk bębna zagłuszy ciche skrzypienie. Co zatem może pełnić rolę naszych bębnów w kuchni? Pierwsze i najbardziej oczywiste rozwiązanie to kwasowość. Sok z cytryny, ocet jabłkowy lub winny doskonale neutralizują gorycz. Spróbujcie przygotować prosty sos do sałatki. Wymieszajcie oliwę z oliwek, odrobinę soku z cytryny, szczyptę cukru i soli. Cukier namyr odgrywa tu również ważną rolę. Słodycz świetnie równoważy gorycz.
Taki sos nie usunie kukurbitacyny, ale sprawi, że jej smak będzie praktycznie niewyczuwalny. Drugi sposób to produkty mleczne i fermentowane. Śmietana, naturalny jogurt, a nawet kefir mają otulającą teksturę i łagodny smak, który doskonale łagodzi ostrą gorycz. Klasyczna letnia sałatka z ogórków ze śmietaną i koperkiem to idealny przykład takiego maskowania. Tłuszcz zawarty w śmietanie jakby wiąże gorzkie składniki, nie pozwalając im na silne ujawnienie się. Trzeci pomocnik to ostrość i przyprawy. Czosnek, ostra papryka, musztarda, świeże zioła, takie jak kolendra czy natka pietruszki. Wszystkie mają intensywny smak i aromat. Dodajcie do sałatki z gorzkimi ogórkami kilka ząbków czosnku. Drobno posiekany pęczek zieleniny, a gorycz zejdzie na dalszy plan. Ta metoda idealnie nadaje się do przygotowywania szybkich sałatek, przekąsek czy chłodników, takich jak okroszka czy tarator. Po prostu spróbujcie gorzkiego ogórka i zastanówcie się, który z wyrazistych smaków, kwaśny, słodki, ostry czy śmietankowy, najlepiej uzupełni waszą potrawę. Czasem najprostszy sos potrafi przekształcić kulinarną wpadkę w ciekawy i pikantny eksperyment. Ale oto najbardziej zaskakujący i chyba najważniejszy zwrot akcji w całej tej historii. Substancja, którą tak bardzo staramy się usunąć ze względu na gorzki smak, kukurbitacyna, jest aktywnie badana przez naukowców na całym świecie. A wiecie dlaczego? Ze względu na jej potencjalne właściwości przeciwnowotworowe. Badania pokazują, że kukurbitacyna jest zdolna hamować wzrost i namnażanie się komórek nowotworowych. Wyobraźcie sobie, to co uważaliśmy za wadę i defekt, tak naprawdę może być cennym elementem. Oczywiście nie oznacza to, że trzeba specjalnie jeść gorzkie ogórki kilogramami jako lekarstwo. Ale sam ten fakt każe spojrzeć na problem zupełnie z innej perspektywy. Nieprzyjemna gorycz to nie trucizna, a jedynie sygnał, że w ogórku podwyższona jest zawartość tej niezwykłej substancji. Podsumujmy zatem, gorzki ogórek to nie wyrok dla całego plonu. Gorycz można usunąć mechanicznie, moczeniem, poprzez gotowanie lub po prostu zamaskować w sałatce czy marynacie. Teraz wiecie, jak łatwo uratować wasze ogórki. Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli okazał się dla Was pomocny, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych odcinków. A teraz pytanie do Was, czy macie swoje sprawdzone sposoby na gorzkie ogórki? Może jakiś rodzinny przepis albo nietypowy lifehack? Koniecznie podzielcie się swoim doświadczeniem w komentarzach. Stwórzmy wspólnie kompletną kolekcję porad.